No to siema wszystkim. Jest sobota, trzydziestego maja. I co? Sobota, no to deszcz ładnie sobie pada, wszystko w polu ładnie rośnie, więc, więc trzeba znowu do Claasa.
Deszcz pada.
Znowu działać, żeby, żeby nie tracić czasu, bo już żniwa coraz bliżej. Żniwa coraz bliżej. A roboty, robota powoli się przesuwa do przodu. No tutaj już widzę pozdejmowane koła. Tutaj koło było zdjęte, bo okazało się, że było założone przez kogoś kiedyś odwrotnie, teraz jest założone tak jak należy. No i co? A my ciśniemy dalej, będziemy tutaj ściągali paseczki. Tutaj z hydrostata, teraz z hydrostatu. Teraz nie widać, bo jest dość ciemno. Z hydrostatu, z klimatyzacji, napędów pompy, yy, no pompy tutaj hydraulicznej, pasek do wysypu. No i co? No żeby zdjąć ten nieszczęsny pasek tutaj do tego, do, do, do napędu tutaj odrzutnika, żeby go wymienić, bo jest po prostu tam rozwarstwiony. I tyle, no. Także my się bierzemy za robotę. I co? Będziemy tutaj wam na bieżąco pokazywać, co będziemy tutaj rozkręcali, zdejmowali, zakładali. Tutaj już te koła, które były ostatnio pozdejmowane na wymianę łożysk, już poskładane. Nowe łożyska pozakładane. Paseczek ładnie założony, napięty. Także tutaj już mamy zrobione wszystko. I idziemy dalej z tematem. Bierzemy tutaj się właśnie za tutaj te paseczki. Rozkręcanie tego wszystkiego, bo tutaj jest wszystko upchane, że tak powiem, w jednym <laughs> miejscu. No i raczej, raczej dostęp taki średni. No mówią niby, że Claas najlepiej przemyślany ze wszystkich, ale czy ja wiem, jak na to wszystko patrzę, to tak do końca nie jest.
No, ładny miszmasz trochę tego wszystkiego jest, ale zaraz będziemy myśleli, jak to zdejmować, żeby było dobrze.
No to tak, tutaj teraz jesteśmy na górze i tak, po kolei będziemy zaczynali od pierwsze. To jest tak, tutaj jest sprężarka od klimatyzacji, tutaj odkręcamy naciągacz, no i co, zdejmujemy pasek, u nas jest już, jest już zdjęty. W następnej kolejności jest tutaj pasek e, napędzający hydrostat.
Także tak, tutaj jest napinacz tego, także go teraz skręcamy po to, żeby jak najbardziej pasek poluzować. No i będziemy widzieli wtedy, czy tak, czy pasek będzie się dawał zdjąć po poluzowaniu tego napinacza, czy trzeba będzie tutaj całą podstawę hydrostatu przesunąć, poluzować tam śruby i przesunąć, żeby po prostu ten pasek chciał zejść. No i co? W następnej kolejności mamy tutaj napinacz yy, pompy olejowej, hydraulicznej. No to tak, tak samo tutaj luzujemy, tutaj luzujemy. No i co? Pasek, yy, pasek będzie do zdjęcia już wtedy, jak poluzujemy, zejdzie bez problemu. Kolejnie, tutaj zdejmiemy tą yy, prowadnicę paska. To jest pasek do wysypu. No i co? No on powinien zejść. Ewentualnie tam trzeba będzie tutaj, yy, gdzie on jest? O, tutaj trzeba będzie odkręcić ten kółko napinające. No i wtedy go ściągniemy. No i praktycznie ten pasek, który nas interesuje, który jest tutaj. No jeszcze pewnie, pewnie trzeba będzie też tutaj tą prowadnicę tego paska rozkręcić, ale to chyba od strony zbiornika, bo za bardzo innej możliwości, że tak powiem, tutaj nie widzę. Też trzeba będzie zdjąć. No i wtedy już będziemy przy finiszu. No ale to jeszcze kawał drogi, także jedziemy dalej. No to tak, tutaj napinacz od hydrostatu już rozłączony. Koło sobie tutaj luźno pracuje, ale mimo wszystko nie obędzie się bez co? Bez przesunięcia hydrostatu. Tam jest regulacja, bo mimo wszystko pasa się zdjąć nie da na tą chwilę, bo jest taki krótki, także
Jest za krótki, żeby go w ogóle ściągnąć w którąś stronę.
dokładnie, także trzeba tam y, odkręcić hydrostat, troszkę przesunąć, tam jest regulacja i dopiero wtedy próbować ten pas zdjąć, bo na tą chwilę nie ma za bardzo takiej możliwości. Dobra, ciśniemy dalej. Hydrostat odkręcony, przesunięty i co? I sukces. Pasek, pasek jest zdjęty. Nie będziemy go ściągali do końca,
Bo nie potrzeba, wystarczy jak tak sobie wisi. Wbrew pozorom nie jest tak ciężko, trzeba po prostu rozkręcić u góry naciągacz. Później trzeba poluźnić śruby od hydrostatu, przesunąć go i elegancko schodzi. Tylko trzeba trzymać sprężarkę od klimatyzacji do góry, w, u góry trochę, no bo przeszkadza, żeby wyjąć pasek. Ale tak poza tym prosta sprawa, jest zdjęta.
No, następna kolejność to jest... Yy, nie, nie, nie.
Pasek od wysypu.
Najpierw jest jeszcze yy, od napędu pompy hydraulicznej, jeszcze tam u góry.
A no tak, jest jeden.
Także teraz pasek od napędu pompy hydraulicznej.
No i co? Jedziemy dalej. Kolejny paseczek. Odezwiemy się, jak ściągniemy, bo tam pasek od napędu pompy hydraulicznej to jest tylko kwestia rozkręcenia ciągacza, odchylenia pompy i tyle. Także tu nie będziemy później nagrywali. Jak zdejmiemy pasek od, od wysypu, to wtedy się wam pokażemy, co zostało zrobione i jak. Misja zakończona sukcesem. Wszystkie pasy tutaj, znaczy zdjęte, rozmontowane. I ten pas, który nam zależało, już jest zdjęty. I tak, co trzeba było tutaj zrobić? Wiadomo, tutaj napinacz pompy olejowej rozkręcić. Pasek nie jest zdjęty, tylko sobie tutaj o wisi. Bo żeby go zdjąć, to trzeba by było sprężarkę od klimatyzacji odkręcić. Kolejna sprawa. Tutaj pasek od wysypu. Tutaj jest taka listwa prowadząca, została też odkręcona. No i wtedy tutaj dopiero można było ten pasek e, ściągnąć z koła. No i też tutaj nie zdejmowaliśmy go całkowicie, żeby, żeby co, żeby, bo, bo, bo bez sensu. I tak będziemy to zaraz składać. No i co, później tam na dole pokażę, co tam jeszcze trzeba było poroz, porozkręcać, żeby po prostu udało się ten pasek już finalnie ściągnąć. No, nie jest to może jakieś tam mega skomplikowane, no ale w czasie żniw jakby to strzeliło, no to, no to trzeba najpierw chwilę odczekać, żeby to wszystko ostygło, bo, bo nie ma szans, żeby to wymienić, jeżeli silnik jest rozgrzany. Teraz na spokojnie, no to wiadomo, nikt tu się nie denerwował, tylko na spokojnie patrzył co i jak. To inaczej niż w polu, gdy trzeba kosić, a ty musisz nagle pasek wymienić. Dobra, zaraz pokażę na dole, co tam od dołu trzeba było porozkręcać. No, teraz jesteśmy już z spodu kombajnu, od dołu, tak, w pierwszej kolejności trzeba było zdjąć tutaj listwę prowadzącą te trzy paski. Później tutaj od góry była taka sama listwa, która szła praktycznie do samej góry tutaj koła i też go trzymała, żeby po prostu on nie spadał. Kolejną rzeczą, tutaj trzeba było zdjąć, jest taka śruba. Zaraz może będzie, tu jest tak, o tutaj jest taka śruba. Ją też trzeba odkręcić, bo ona trzyma pas, żeby po prostu on nie spadał z tego koła, którym się załącza mocarnię, no bo wiadomo, przy obrotach jakby to wyłączyć, no to pas by ten zeskakiwał. I ostatnią rzeczą, którą trzeba było zdjąć, to tutaj jest yy, siłownik do
napinania pasu od wysypu.
Tak, tu jest siłownik do napinania pasu od wysypu. Jego też trzeba było zdjąć, bo niestety byśmy koła nie ściągnęli. Już pokazuję tutaj jedno. Ja zdjąłem tu dwa zabezpieczenia, chciałem go zdjąć całego, no ale wystarczy, że jedno się zdejmie i się ściągnie z jednej strony i widać, jest luz. Trzeba rozkręcić też tutaj naciąg od niego. Tu jest trzynastka, tu jest na klucz dziesiątkę, luzujemy. Tu sobie ręką naciągamy w dół, ściskamy sprężynę Odkręcamy, wyjmujemy sprężyny i mamy elegancko wszystko już rozkręcone, żeby ten pasek zdjął. Jeszcze jedną rzeczą jest, tutaj jest jeszcze taka dolna prowadnica, nie wiem, czy ją będzie widać, teraz ją ruszam, o tutaj, o tu na, na klucz trzynaście, to jest dolna prowadnica paska od wysypu. Ją poluźniłem z racji tego, że inaczej byśmy nie zdjęli tego paska, ale będziemy musieli pomyśleć przy zakładaniu, co zrobić, bo nie wiem, czy potwórny się, przyci-, poczwórny się przyciśnie, bo te pojedyncze, no to jakoś tam na siłę wyciągnąłem. No ale trzeba będzie pomyśleć, co zrobić, żeby to poskładać. Prawdopodobnie tu rozkręcimy, zdejmiemy wszystko, czy nawet poluźnimy i przesuniemy w tą stronę, zdejmiemy i nie powinno być problemu, żeby to, żeby to ściągnąć i będzie dobrze. I to tyle w sumie, takie podstawowe rzeczy. Sami myśleliśmy, że będzie to dużo ciężej wszystko szło, ale tak naprawdę dwie i pół godziny roboty we dwóch, jeden na górze, drugi na dole. Wcale się nie śpiesząc, trochę myśląc, trochę zastanawiając się, poszło. Sądzę, że każdy zdrowo myślący człowiek, jak będzie miał jakiegoś tam pomocnika, żeby jeden był na górze, drugi na dole, poradzi sobie z tym, nie jest to jakaś filozofia i wyższa szkoła jazdy. Tak więc no, jedziemy teraz zamawiać pasek, bo w sklepie nie wiedzieli jakiej długości, bo wiadomo, wszystko zależy, czy jest Perkins, czy Mercedes, czy hydrostat, czy nie hydrostat. Jedziemy ze starym paskiem, żeby oni sobie pomierzyli i, i dobrali taki jak trzeba. No jeszcze, no i co, tyle. W przyszłym tygodniu będziemy składali, trzeba będzie chwilę poczekać, zanim pasek przyjdzie. Żadnych rzeczy tu więcej nie zobaczyliśmy z tej strony, co trzeba by było gdzieś zrobić. No tutaj od spodu widać, jest pompa gdzieś tam, o, widać, widać coś się delikatnie poci. To jeszcze to sprawdzimy. Ewentualnie tutaj jest delikatny luz koła, które napina ten pasek od młocarni. Będziemy musieli pomyśleć, co z tym zrobić, no bo chyba jak już jest wszystko rozebrane, pasy zdjęte, no trzeba to, to zrobić, żeby nie było problemu. W końcu jak robimy, to robimy dla siebie, a nie tak naprawdę na odpiernicz, aby było, bo w końcu no zależy nam, żeby to dobrze chodziło. Dobra, to tyle z dzisiaj. Jak będziemy coś jeszcze dzisiaj robili, to będziemy nagrywać, ale sądzę, że już jak na sobotę, to już zrobimy fajrant i tyle. Jak będzie pasek, będziemy dalej skręcali i tyle. No to na razie, cześć i do zobaczenia.
Na razie.